I uwaga, ruszyły. Ładnie złapał start Sopran Sorizo, ale już zmieniła go Chinolina. Chinolina, ona prowadzi, na drugiej pozycji Refuse Me Not. Na trzeciej Sopran Sorizo, niosący się, na czwartej Nowa Ruda. Na piątej galopuje Secretfly i stawkę zamyka Keep The Promise. Za chwilę będą w połowie zakrętu Chinolina, Refuse Me Not, Sopran Sorizo. Na czwartej pozycji Nowa Ruda. Dalej za nią na piątej galopuje Refuse Me Not. I ostatnia już jest Secretfly, ale tam wszystko blisko siebie. Przed wyjściem na prostą Chinolina. Chinolina, Refuse Me Not. Na razie to jest czołówka, środkiem toru Sopran Sorizo. Tam także Secretfly. Polem próbuje rozpocząć finish Keep the Promise. 400 metrów przed celownikiem. Prowadzenie obejmuje Refuse Me Not. Tam walka o drugie miejsce, ale Chinolina jeszcze się całkiem dobrze broni. Refuse Me Not, 150 metrów do celownika. Chinolina atakowana jest przez Secretfly, ale chyba nie da rady. I już za chwilę celownik wygrywa zdecydowanie Refuse Me Not. Druga będzie Chinolina, trzecia Secretfly. Czwarte miejsce tam razem wpadły Nowa Ruda oraz Keep the Promise. Ostatni Sopran Sorizo. Sopran Best, przepraszam.